Siemaneczko, z tej strony SHARPI, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa na mapie Zielonka. W dzisiejszym odcinku, jak widzicie, kończymy sobie zbiór marchwi i zaczniemy sobie zbiór pasternaku. Jeśli dobrze pamiętam, że to, to tutaj jest pasternak na polu pięćdziesiąt jeden. Nie, burak czerwony, przepraszam. Yy, I buraka czerwonego. Yy, I powiem wam, że pracownikom nie mogę tak ufać, bo yy, puściłem sobie pracownika z jedną przyczepą yy, marchwi i niestety yy, zniknęła mi marchew. Yy, po prostu pracownik nie ruszył z miejsca i nie wiem, czy wysypał na ziemię po prostu tą marchew, czy co. Nie mam pojęcia, bo yy, yy, nie, do, nie dostarczył mi na miejsce, a przyczepa była pusta, więc nie wiem, co się stało. Yy, no ale ja, to nic. Yy, ja was oczywiście zachęcam do zasubskrybowania, skomentowania, złapkowania filmiku. Mam nadzieję, że odcineczek będzie wam się podobał i że chętnie go obejrzycie i pomożecie w rozwoju kanału. Oczywiście wam wszystkim dziękuję bardzo za zostawione dotychczas subskrypcje, lajki, komentarze. Jeśli ktoś udostępnił, to oczywiście też za udostępnienia, no bo to mi pomaga w rozwoju tego kanału. A bez was by się to nie udało, bo jesteśmy coraz bliżej tysiąca yy, i mam nadzieję, że do końca lutego uda nam się zdobyć tego tyś- upragnionego tysiąc, tysiąca subskrypcji. Więc tak, no jedziemy sobie ostatni pasek. Ja sobie pracownika wyślę z, ty, z tą marchwią, a my będziemy się, bierzemy się za buraki czerwone, bo nie, nie mamy niestety pola z ziemniakami, żeby uruchomić jeszcze zupę ziemniaczaną, ale za to trzy, cztery rodzaje zup będziemy produkować, więc no to jest mega fajnie. No więc jesteśmy tak naprawdę dwadzieścia tysięcy marchwi w plecy. No szkoda, ale no nic na to nie poradzę. No jest jak jest, tak się zdarza. Mam nadzieję, że nie będę miał więcej takiego problemu, że no jeszcze tamta przyczepa jest mniejsza, ma osiemnaście tysięcy litrów, a tutaj jest yy, niestety aż yy, trzydzieści prawie tysięcy litrów, więc jakby tę przyczepę stracić, no to by mi było jeszcze bardziej szkoda. No ale powiem wam, że ta przyczepa jest mega pojemna. Yy, mamy dwie przyczepy, no myślę, że w następnym sezonie już weźmiemy się za coś nowego. Będę chciał jakąś łąkę stworzyć i po tym, po tej sprzedaży będziemy na pewno przebudowywać tą farmę, no bo ta farma jest do zmiany, do usunięcia i do wybudowania na nowo w innym miejscu, więc yy, na pewno to będę chciał zrobić, yy, tylko że jeszcze nie wiem gdzie tak naprawdę i to, to jest mój problem, bo nie mam pojęcia, gdzie wybudować sobie tą farmę, no ale to, to jest kwestia yy, do sprawdza-, do, do, do jeszcze dopracowania.
Dobra, tu jest, niech się wysypie wszystko. Dobra, i ja sobie pędzę. Dobra, to muszę niestety... Dobra. Tu muszę niestety dość mocno... Czekajcie, na jedynkę wrzucimy. Yy, powachlować biegami, bo z tą przyczepą ruszyć jest mega ciężko. No, żeby tutaj rozpędzić tę przyczepę, to trzeba naprawdę powachlować biegami, bo nie, mo- nie może się zabrać ciągnik. Dobra, mamy cztery, dwa niżej muszę dać, żeby ją rozkręcić, rozruszać jakoś. No to niestety obciążenie jest ogromne na tej przyczepie, więc jeszcze jedziemy lekko pod górkę, to tym bardziej ciężko jest ciągnikowi ruszyć. No ale jak już ruszy, to jedzie. Więc ja sobie tu puszczę pracownika, niech mi to dowiezie. Wiem, że z tego miejsca, co teraz jadę, nie, nie ma problemu. No ja zostawiłem go na głównej drodze i coś mu odwaliło i niestety nie dostarczył, więc no to już jest y, może i mój błąd. Yy, czekajcie, dostarcz na miejsce, wytwórnia zup. Zacznij. Jedzie, jedzie. Dobra. Więc ja przejeżdżam sobie na drugie pole, podepnę sobie tamten, tamten od razu ciągnik yy, i będziemy, będę chciał się przeciąć przez, yy, przez środek pola, żeby yy, jak będzie już więcej pola zebrane, no to żeby mieć w miarę możliwości jak zawracać. Yy, I będzie też łatwiej troszkę pracować, no nie oszukujmy się. Dobra. Ja sobie przeskoczę tutaj, załączam sobie pracownika. Nie w tę stronę. Dobra. I lecimy sobie na pole, żeby zacząć te zbiory, więc przecinamy się od razu przez środek i lecimy ostro dalej. Yy, Mam nadzieję, że uda mi się dość dużo dzisiaj zebrać. No to pole jest dużo dłuższe, więc no będzie pewnie problem. No ale myślę, że koniec końców się uda. Dobra. No niestety musimy pierwszy pasek przejechać po, warzy- po warzywach, no ale yy, nie chcę, chcę przeciąć się przez środek, żeby później mieć lepiej zawracać, bo jak będzie już jedna, jedną część, większą, większą część zbiorę, no to będziemy zbierać drugą część. Czekajcie, muszę ruszyć troszkę do przodu, żeby to ładnie wyglądało. I lecimy sobie dalej. No tu chyba dalej mar- marchew jest na tym. Tak, na animacji jest nadal marchew. Yy, no ale zaraz, zaraz się pewnie zmieni. Czekajcie, zrobię taką przerwę jakby i może, może się zmieni to na buraka. No bo niestety ta animacja coś się buguje, nie wiem dlaczego. Yy, może muszę ogarnąć, jak zgłosić błąd do, do twórców gry, to wtedy może to poprawią. <clears throat> Więc powiem wam, że tutaj będzie ciężko przejechać dwa paski pewnie na tym polu, bo te pole jest mega długie. Więc będzie pewnie ciężko przejechać dwa paski. Dobra, ja sobie tutaj puszczę chwilowo pracownika, a skoczę sobie do tego y, ciągnika, żeby Yy, wyjechać od razu nimi, niech mi pracownik podjeżdża. Powinienem się wyrobić, myślę. Yy, więc łącznie mamy chyba coś koło stu czterdziestu tysięcy litrów. Tak, prawie sto czterdzieści tysięcy litrów, więc powinno być git. Dobra, ja sobie tutaj dam na pełny bieg, żeby to jak najszybciej y, zrobić i niech mi pracownik wraca na, pod, pod te pole, a my lecimy sobie dalej, żeby tam zdążyć, bo jak zacznie pracownik zawracać, to na pewno się zablokuje. Więc też chcę to w ten sposób ogarnąć. Dobra, ty mi przyjedź tutaj. Eee, dobra, i lecimy dalej. Dobra, zmieniła się już animacja, więc jest git. Praco- wiem, że pracownik został zatrzymany ręcznie, no bo pod, sam to robiłem. Eee, I powiem wam, że w kolejnym odcinku, nie wiem, czy jeszcze nie zrobimy jednego, jednego odcinka ze zbioru buraka, bo nie wiem, czy będę miał na tyle czasu, żeby yy, zebrać prawie całe to pole. Więc możliwe, że jeszcze jedno, jeden odcineczek będzie ze zbioru buraka. No ale yy, myślę, że jak coś się nie obrazicie o to. Kurde, nie wiem, czy nie muszę zrobić tu kilka poprzeczniaków. No i się przyblokuje chyba pracownik. Czekajcie, ja bym przejechał tak blisko. Yy, czekajcie, czekajcie. Złóżmy i przejedziemy sobie tak i rozłóżmy z powrotem. Dobra, ja tu będę musiał zrobić sobie poprzeczniaki zaraz, yy, bo będę miał problem z zawracaniem. Ej, nie tak. Hola, hola. Dobra, ja sobie tu muszę ustawić G P S a w ten sposób, przestawić go troszkę pod lewą stronę. Yy, później na-, najwyżej środek będzie mniejszy pasek robić, bo nie chcę trawy zbierać. Yy, no a... Czekajcie, muszę to podnieść, bo jest za nisko. Dobra. Yy, załączmy na chwilkę pracownika. dziesięć tysięcy, pięćdziesiąt procent na jednym przejeździe. Yy, ponad, więc no... Może się będzie udawało przejeżdżać dwa razy, a może nie. Więc tego nie jestem pewien. Dobra, ja sobie przeskoczę do tego ciągnika i podjedziemy sobie na drugi koniec yy, pola, bo będę, tam będę podpinał pra-, tego pracownika, więc muszę tam podjechać. No jedź, jedź, jedź. Zbieraj się. Bo zaraz trzeba będzie zatrzymać, y, tego pracownika, tego, y, ten kombajn i puścić, y, zamienić pracowników, bo przyczepy niestety, y, swoje... Nie, to jest minus, że wiadomo, pracownik się zatrzyma, tylko już zatrzyma się jak będzie po, y, po czasie, tak, że tak powiem. Jak już będzie po ogarnięciu, y, będzie pełny zbiornik, on dopiero się wtedy zatrzyma. A mi chodzi o to, żeby on mi się zatrzymał wcześniej. Chociaż nie, powinniśmy dojechać do końca, bo jest osiemdziesiąt procent, więc powinniśmy dojechać, no ale tego nie jestem pewien, no może się uda. Zaraz sobie jeszcze muszę, zatrzy-, zatrzymam się i zerknę, żeby nie, no żeby nie tracić warzyw, bo nie chcę po prostu tracić warzyw, yy, nadaremno.
Tutaj poprzeczniaka nie będę musiał robić, bo mogę, będę wjeżdżał w pola yy, sąsiadów. No ale z tamtej strony muszę zrobić, będzie problem po prostu z zawracaniem. Ten jednak kombajn jest dość długi. No i z pracownikiem jest problem zawracać. Dobra, dojechaliśmy do końca i teraz... No i... Cofaj. No i straciłem warzyw. Zapomniałem wyłączyć sobie tego. Yy, te przesunięcie wyłączyć. Dobra, to odjedziemy na razie. Yy, tutaj do tego pracownika. Dobra, podjeżdżaj. Ja sobie po prostu ustawię już yy, tego. Ustawię sobie pracownika już. A my będziemy działać dalej. Włączę sobie pracownika, żeby zbierał, a my będziemy działać dalej z, yy, z, z, z odwożeniem. Dobra. I jedziemy sobie. No niestety musi iść, jechać tak pracownik, no ale nic nie poradzimy na to. Tu niech, niech sadzi tak. A my przesiadamy się do tego ciągnika i jedziemy z tymi plonami. Dobrze, że tu, tutaj sąsiad nie ma nic zasiane, to mogę przynajmniej przejechać przez jego pole. Będzie szybciej zawsze to. A, przemknijmy, żeby nic nam nie wyleciało. I lecimy. I ogień na, ogień na tłoki. Więc nie wiem, czy zaraz nie zrobię po prostu cięcia, zrobię sobie tam, tam poprzeczniaki i wtedy wrócimy z powrotem. No bo chcę jak najwięcej wam pokazać na odcinku, a poprzecznia, z poprzeczniakami niestety schodzi. Tutaj taka dziwna, malutka ta szybka jest z przodu przy tym ciągniku. I słabo troszkę widać. Kurde, nie wiem, czemu mam ostatnio spadki F P S-ów lekkie. Nie wiem, czy jakąś aktualizację wprowadzali, czy coś i coś poknocili. Czy ja coś w ustawieniach. No ale w ustawieniach się ostatnio nie bawiłem, więc stwórz pracę, dostarcz do wytwórni zup. Będziesz jechał, będziesz jechał, dobra. To będzie działać. Dobra, lecimy sobie. Aha, złego wyłączyłem. Eee, tutaj tak ma być i lecimy. Eee, ja sobie tutaj ustawię już G P S-a i za chwilkę zrobię cięcie, żeby ogarnąć sobie tamto, ten, ten poprzeczniak. Nie wiem, panuje jakaś grypa chyba, bo ja jestem troszkę przezie-, trochę przeziębiony. Mój brat gorączka, jak nie wiem, więc nie wiem, czy, czy jakiś, znowu jakiś COVID, czy coś, ten, nie wiem, czy to jest, można nazwać covidem, czy grypą, no ale panuje jakaś choroba znowu, bo no jest po prostu, źle się czuję, głowa mnie ostatnio strasznie boli, no ale sta-, chcę dla was nagrywać odcineczki, więc no myślę, że też to docenicie.
Dobra, skręcimy. A i niepotrzebnie skręciłem, no ale dobra. No, podjeżdżaj, podjeżdżaj. Dobra. Ja sobie tu, ja tu się obrócę nim. I zrobimy sobie, zrobię sobie poprzeczniak. Myślę, że powinien podjechać. I dobra, zrobimy, ja sobie robię poprzeczniak i widzimy się za sekundę. Dobra, jestem z powrotem. Yy, zrobiłem sobie tam chyba z cztery albo pięć poprzeczniaków, żeby to miało ręce i nogi, żeby to było, żeby było jak zawracać. No powiem wam, że jeszcze zrobimy sobie jeden odcineczek chyba z buraków. No chyba, że znajdę czas, żeby pograć poza odcineczkiem. No to sobie yy, pogram chwilę, żeby jak najmniej zostało yy, tych buraków. No ale yy, na pewno będę chciał yy, zrobić jeszcze przynajmniej jeden odcinek ze zbiorów. No pasternak na pewno będzie na odcineczku. No i nie wiem, może zrobimy jeszcze dwa po prostu odcineczki ze zbiorów yy, warzyw. No i zostaną nam, zostanie nam zebrać jeszcze yy, sorgo. Dobrze mówię? Sorgo? Sorgo. Tak, no ale niestety nie jest opryskane, bo pomyliłem się, że ja mam zasianą soję, a ja mam zasiane sorgo. No i sorgo jest w tym samym momencie zbierane co warzywa, no a niestety yy, przewinąłem czas i okazało się, że no nie mam tego zebranego, więc yy, opryskanego, więc no nic nie poradzę na to. Dobra, teraz byśmy może pojechali od tamtej strony zgarnąć chociaż jeden pasek, żeby to zmniejszyć, odle- żeby zmniejszyć odległość od siebie tych, yy, tych yy, pasków, no bo później będę chciał po prostu raz tu, raz tu przeskakiwać, żeby udało się nam jak najbardziej, yy, jak najbardziej, jak najbliżej, żeby było, żeby było fajnie zawracać, nie trzeba było kombinować. Dobra, nie tu, tu. Niestety musimy tak przejechać, jeden pasek, mało co będziemy zbierać, no ale musimy. Yy, pracownik mi przyjechał już, czy jeszcze nie? Jest już, dobra. Zatrzymaj się. Dobra, jedziemy. Ja sobie tu załączę na chwilkę pracownika i przeskoczę sobie do tego siedemdziesiąt osiem procent. Powinniśmy dojechać do końca, bo teraz nie sypiemy, nie idzie tak dużo, bo jest yy, mniej zbierane, więc powinniśmy dojechać bez problemu do końca i wtedy zamienimy sobie pracowników na, na następne, na, zmienimy sobie na następny ciągnik. No więc co, no, mi się wydaje, że będę już kończył pomału. Mam nadzieję, że odcineczek się podobał. Dzięki za oglądanie, subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. Ja Was zachęcam oczywiście do reszty serii na kanale, do reszty odcinków i mam, mam nadzieję, że pomożecie mi w rozwoju tego kanału. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.